Hej, hej, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Podziękowania dla Chrupka Serowego z klanu 1PDOK za przesłanie powtóreczki. I słuchajcie, od razu mówię, że powtórka jest uszkodzona, nie jest do końca cała bitwa, no więc zagadka to jest, co dalej się działo, ale podobno działo się tam jeszcze coś, więc to, co mogę wam pokazać, to zobaczycie. Chodzi o to, że Serowy zagrał tutaj bardzo fajnie typem 64, spotując i bardzo ładnie ściągając przeciwnika. I przyznam szczerze, że nie rozumiem graczy, nie rozumiem ludzi, dlatego że jeśli ktoś źle zagra, to jest pomidorem, jest palantem, jest dupkiem, jest chujem i w ogóle. Kolega tutaj bardzo dobrze zagrał. I gość, który zostaje przez Chrupka zniszczony, nagle lecą wyzwiska. Zaraz zobaczycie jakie, że on taki, siaki, sraki. No, totalnie nie rozumiem tego. Zaraz to się zacznie. Zobaczcie, jak fajnie będzie siekał tutaj Chrupek. Widać, że chłopina zna się na takich pojazdach. Wie, jak grać. <clears throat> Naprawdę, to, co się zaczyna dziać tutaj. Ktoś nawet napisał, że w CD Action było jakiś temat o kulturze tutaj graczy. Także ciekawi mnie to, muszę zobaczyć. Gdzieś dorwać ten CD Action. Bądź jeśli ktoś ma tego CD Action, jakby zeskanował i wysłał mi maila, to z chęcią bym sobie poczytał to. No i zobaczcie, zaczyna się sieka.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, jeszcze chwila. 5, 10, 15, zaraz się zacznie.
To musiał poczuć.
Że nie będzie tutaj aż tyle tego, tylko że chodziło... Nie wiem, czy to w tym filmie. Zaraz się upewnię jeszcze. <clears throat>
Tym go nie pokonamy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ojojoj.
To musiał poczuć. Rykoszet!
Wykończyliśmy go.
O właśnie, to jest ten gość, który został zniszczony.
Weszło jak w masło.
Chrupek, dupek, koniobijco krzakowy.
Przeciwnik oberwał.
I tutaj końcówka 1975. Czyżby to był tego kolegi rocznik? Jeśli tak, no to pogratulować, bo naprawdę mu pogratulować, że na ten wiek coś takiego mu się chce pisać. <clears throat> No i tutaj Chrupek mu odpisał, czy ma jakiś problem. Zobaczcie, jakie bzdury zacznie wypisywać. To jest po prostu coś niebywałego. No, masakra. Powiedział tak. No, masakra to jest nawet chyba mało powiedziane. No i tu napisał, że chyba on ma nie. Tej rolki ma problem, nie on. No i uwaga, uwaga. Kurwa, grasz jak zjebany gimbus. A jak gimbusy grają, bo <laughs> nie rozumiem tego. No właśnie, i tu też zdziwienie Chrupka. O co gościowi w ogóle chodzi? No, Chrupek mu odpisuje.
Tym go nie pokonamy.
Skąd się wywodzisz, gimbusie? Ale myślałem, że skąd się pisze, a nie skąd. Cokolwiek bierzesz, aby zmienił dealera. Lepiej, aby zmienił dealera. Aha. Chyba że to jakiś synalek gra na taty koncie. No bo to trudno. Walisz konia w krzakach. O, proszę bardzo. To jest ciekawe.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Rykoszet!
Nie zobaczcie, no i gościowi, no co, tym ma wyjechać na środek mapy, czy co? No i tutaj Chrupek mu wyjaśni, no przecież gra na tym polega właśnie.
Rykoszet!
Ale chyba nie dociera.
To musiał poczuć.
<sighs> Zobaczcie. <laughs> To nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Żenua.
Jednego mniej! Tym go nie pokonamy.
No i tutaj właśnie się niestety powtóreczka urywa, no ale widzieliście, no jeśli to stary taki koń, 39 lat. I takie zachowanie to jest makabra. Dobra, na razie.